Siemanko widzowie, w tym odcineczku nie mogę tak głośno być, bo widzicie, to jest godzina dwudziesta trzecia. Już ponad, a ja tak nagrywam, to pomyślałem, a nagram. Bo jutro sobie napiszcie w, w komentarzu, zrobię taką ankietę, yy, ten, widzowie, czy jesteście, czy już jutro idziecie do szkoły, czy może później, czy już byliście w szkole. Czy jeszcze was nie ma, ale w tym odcinku robię podłogę całą tego domu. Hmm, co to jest? Co to jest? Co to jest? Hmm, myślałem, że będzie jakaś reklama, nie wiem czemu. Ciekawe, czy w ogóle da się o tak zrobić. O dobra, na szczęście. Dobra, to nie jest taki mega długi odcinek, widzowie, bo to tylko podłoga. Przecież podłoga to jest lawa. Więc nie wolno się spalić. Podłoga to lawa, taka zabawa, znacie pewnie. Dobra, widzowie. Let's go. Dobra. Let's go, let's go, let's go. To jest let's go, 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 go. Let's go po prostu, widzowie. Let's go. Let's go. Wow, wow. Dobra. Dobra, pyk, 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 pyk. Pyk. Dobra. Dobra, pyk, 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 pyk. Pyk. Pięknie, widzowie. <clears throat> Pięknie. Trzeba to dobrze zrobić. Idealnie. Na razie jest. Ale dobrze, widzowie. Pięknie jest, pięknie, spokojnie. Widzowie. Jest idealnie. Ej, widzowie, ja się martwię bardzo, co będzie na odcinku takim. To będzie mega długi. Nie wiem, czy w ogóle będę gadać taki, że będę tworzył, że wszystkie rzeczy będę robił. Albo wiem, robię takie odcinki, że robię na przykład u dołu rzeczy. Na przykład najpierw będzie piwnica, potem e, normalnie dół, potem będzie e, strych, potem będzie góra i strych. O nie, jak tego dużo będzie w ogóle. Te schody tak, jeden, dwa, tak powinno wystarczyć wszystko. Fajnie, fajnie, fajnie. Muszę teraz znów czerwony brać, bo zniszczyłem to. Dobra, takie coś to nikt nie zobaczy chyba. A, dobra, to widać strasznie. Dobra, dobra.
Uuu, widzowie. Dobra, to chyba to jest to. Dobra, i też wszystko dobrze widać. No to jest taki bialutki kolor. Dobra, to jest widzę troszkę dla mnie nudny. Napiszcie w komentarzu, czy was to troszkę nudzi, bo wiecie, buduję cały czas tak samo. Buduję cały czas to samo. Ale dobra. Let's go. Spadaj stąd, misiek. Niedźwiadek. Dobra, niedźwiadek, ja mi przeszkadzam, bo muszę to wywalić. Muszę sobie teraz sobie to wziąć, muszę, żeby mi to nie przeszkadzało. Dobra, pyk. Pięknie. Bum. Idealnie, dobra. Bum. Idealnie wszystko tu jest. Fajnie. Fajnie, prawda, fajnie. Prawda, fajnie. Prawda. Jest teraz fajna podłoga. Muszę znów coś brać. A fajnie, będę musiał jeszcze wkładać coś. Jak tam jest jakieś zwierzę, to ja nie wytrzymam. Chyba tam na szczęście nie ma. Dobra, widzowie, za niedługo się zbliża koniec odcinka. A dopiero jest pięć minut, znaczy cztery trzydzieści, żeby być dokładnym. To jest dokładnie czas. To jest dokładnie, dokładniutki czasik. Więc widzowie, let's go. To jest widzowie, ja się boję się o dwudziestej czwartej, bo... Więc też się tak bardzo więc mega się skupiamy, let's go, bo ja widzowie, niektórzy się boję tej godziny. Mega się boję tej godziny, dobra, szybko. No. Dobra. Let's go, let's go. Muszę go zniszczyć, spadaj stąd, Rysiek. Spadaj, nie macie już. Dobra. Pum. Pięknie jest, pięknie jest, G P S. Dobra, coś, coś mi nie wyszło. Coś nie powiedziałam tego dokładnie. Pięknie jest, G P S, trochę mi to nie wyszło. Coś mi to nie wyszło. Nie powiedziałem tego tak ładnie, tak jak powinienem powiedzieć. Powiedziałem tego idealnie. Powiedziałem inaczej, to dobra. Ale tu jest, nie obchodzi nas widzowie, to my się zajmujemy, żeby to szybko zbudować przed północą, nawet przed północą, ale żebym poszedł spać, żebym spał przed północą, widzowie. Na to ja muszę, widzowie, uważać. Ten film nie dodam bardzo, nie dodam, oczywiście, że nie dodam. Nie dodam go dzisiaj na stówę. Bo wiecie czemu? Dlatego, że nie chcecie chyba tak sobie tak późno oglądać dziesięć, pięć procent, fajnie, fajnie. Wiedziałam, że to pięć procent, bo na pewno by się nic nie ściemniło, dobra. Już, już jest, już jest.
Dobra, trzymajcie się, widzowie. Następne odcinki. I... I widzowie, to nie tyle. I... Elo.